Na ulicach Gliwic jeszcze w tym roku pojawią się kolejne niskopodłogowe, nowoczesne autobusy marki Solaris. Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Gliwicach rozstrzygnęło przetarg na dostawę nowych pojazdów dwunastometrowych. Oferta, którą przedstawiła firma Solaris, opiewa na kwotę dziewięć milionów osiemset trzydziestu tysięcy złotych.
osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy za sztukę, cena dla nas akceptowalna. dziewięć sztuk kupimy, także w czerwcu przyjadą dwunastometrowe autobusy. Przypomnę, że w grudniu żeśmy kupili jedenaście klasy C osiemnastometrowych. Nowy model czwórka już jeździ po Gliwicach, można zauważyć.
Zarówno pojazdy osiemnastometrowe, jak i te, które dotrą do Gliwic, są wyposażone między innymi w klimatyzację. Docelowo pojazdy mają umożliwiać pasażerom bezpłatny i bezprzewodowy dostęp do internetu. P K M dopina właśnie formalności. To jednak nie koniec zakupów. Przedsiębiorstwo rozważa kupno hybryd. Jest jednak szansa, że odpowiednie instytucje wyrażą zgodę, by zamiast autobusów hybrydowych pojawiły się w naszym mieście te spełniające normę dopuszczalnych emisji spalin Euro sześć.
Bo z tą ekologią między hybrydą a Euro sześć jest różnie, więc możliwe, że jeżeli się jednostka e, ministerstwa zgodzi, to wtedy byśmy kupili dziewięć osiemnastometrowych autobusów Euro sześć i osiem dwunastometrowych i też by przyjechały na pewno do grudnia dwa tysiące siedemnastego.
W tej sprawie trwają jednak rozmowy, ponieważ hybrydy są bardzo drogie. Zamiast dziewięciu hybryd można kupić siedemnaście pojazdów spełniających normę Euro sześć.
Różnica w tej ekologii między hybrydą a Euro sześć nie jest tak znacząca, a między dziewięć a siedemnaście jednak sztuk autobusów jest znacząca. To możliwe, że pójdziemy na razie w tym kierunku, bo hybrydy, też mogę powiedzieć, niedawno przetarg otwarto w, w Kielcach i za hybrydę osiemnastometrową, taką jak myśmy chcieli kupić, zażyczono sobie dwa miliony dwieście tysięcy. A przypomnę, milion dwieście sześćdziesiąt dwunastometrowy Euro sześć, no więc znowu milion na sztuce.
Tabor gliwickiego P K M-u jest nowoczesny. Przypomnijmy, że przedsiębiorstwo jeździ na zlecenie K Z K G O P. Od początku swojej działalności, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zakupiło ponad sto dziewięćdziesiąt autobusów za blisko sto sześćdziesiąt milionów złotych. Głównym udziałowcem firmy jest miasto Gliwice, które w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące czternastego przekazało łącznie kwotę trzydziestu czterech milionów złotych na działalność spółki.